Grażyna Skrzydłowska, prezes Biłgorajskiego Centrum Obsługi Inwestora, jest dziś gościem rozmowy. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
A porozmawiamy między innymi o promocji gospodarczej nie tylko miasta, ale też całej gminy Biłgoraj. Zacznijmy jednak od początku, czyli od marca, bo właściwie właśnie wtedy spółka pod nazwą Biłgorajskie Centrum Obsługi Inwestora rozpoczyna swoją działalność.
Tak, w Biłgoraju.
To niedługi czas.
Tak, to jest bardzo niedługi czas.
<laughs>
Spółka została powołana <clears throat> przez Urząd Miasta, przez Urząd Gminy i Biłgorajską Agencję Rozwoju Regionalnego. To są współudziałowcy spółki. Uchwałami z lutego, marca tego roku. Nie dość tego, że historia spółki jest dość krótka, to już burzliwa, bo w międzyczasie na stanowisku prezesa zmieniła się obsada. Ja to stanowisko piastuję od miesiąca, ale mimo to działalność nabiera rozpędu i o tym chętnie z Państwem porozmawiam.
Powiedzmy, po co tak naprawdę Biłgorajskie Centrum Obsługi Inwestora? Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, z czym to się je.
Otóż to są takie, jest kilka głównych nurtów. Pierwszy z nim to jest pozyskiwanie inwestorów. Zgłaszają się do nas osoby, które chciałyby zainwestować swoje pieniądze, ulokować swój kapitał, założyć firmę, działalność gospodarczą na terenie miasta albo gminy i zgłaszają się do nas po to, żeby ułatwić im to działanie. W wypadku, gdyby się nie zgłaszali albo zgłaszałoby się ich za mało, my będziemy starać się ich pozyskać. Więc to jest taka promocja gospodarcza regionu. Drugim nurtem jest wspieranie doradztwo istniejących już przedsiębiorców na terenie miasta i gminy.
A proszę powiedz nam, gdzie tak naprawdę można Was znaleźć?
Otóż siedziba spółki mieści się na parterze budynku Urzędu Gminy na ulicy Kościuszki w Biłgoraju.
I tu się nic nie zmienia, tam na razie można się zgłaszać.
Tak.
Z wszelkimi problemami bądź właśnie jakimiś propozycjami.
Tak, siedziba spółki w tej chwili mieści się w Urzędzie Gminy i na razie nic nie zwiastuje jej zmiany.
A jak to jest? Spółka istnieje kilka miesięcy, ale dotychczas już odbyło się kilka spotkań właśnie z przedsiębiorcami. Między innymi to, które dotyczyło platformy produktów i usług społecznych, ale to nie tylko to spotkanie.
Tak, były do tej pory organizowane spotkania z przedsiębiorcami. Nadal mamy w planie kolejne. Te, które odbyły się do tej pory, polegały na tym, żeby poinformować przedsiębiorców z możliwościami promocji swoich produktów, z możliwościami promocji i sprzedaży swoich produktów. Tego spotkania konkretnie akurat dotyczyło platformy Lokalneo.pl, z którego korzystają nasi przedsiębiorcy, która daje bardzo dużo korzystnych dla nich możliwości sprzedaży swoich produktów na rynku lokalnym. Ale to nie jedyne spotkania. Na przyszłość mamy, w najbliższej nawet bym powiedziała przyszłości, pomysł organizacji spotkania z przedsiębiorcami, którym chcielibyśmy przekazać taką dawkę informacji dotyczącą możliwości, jakie dla nich są stworzone, ale niekoniecznie wszyscy o nich wiedzą, bo to jest właśnie jedno z tych filarów działalności Biłgorajskiego Centrum Obsługi Inwestora. Otóż chcielibyśmy zaprosić przedsiębiorców, i to już wkrótce, myślę, że będziemy mogli też u Państwa to ogłosić, to zaproszenie przekazać, zaprosić przedsiębiorców na spotkanie, w którym mówilibyśmy o możliwościach, jakie daje nasza instytucja, doradczych, finansowych, szkoleniowych, między innymi o tym, o ustawie, jaką niedawno w zeszłym roku wyszła odnośnie ulg podatkowych dla przedsiębiorców, z której niewiele podmiotów na razie korzysta. I to są takie plany na najbliższą przyszłość.
No właśnie, to jest, jak to jest? Jestem przedsiębiorcą, mam małe, średnie, no duże to już darujmy sobie, ale powiedzmy, albo chcę zacząć, albo mam już jakieś tam swoje poletko działania. Przychodzę do Was i co? Czego mogę oczekiwać?
Otóż tak, będąc już przedsiębiorcą, nie wykluczałabym też dużych przedsiębiorców, chociaż faktycznie oferta głównie skierowana jest do małych, mikro, małych i średnich przedsiębiorców, czyli ogólnie rzecz biorąc do takich, które zatrudniają do 250 pracowników.
W porządku. To małe? To duże. To już... <laughs>
To jest ta klasyfikacja małych, średnich i dużych, ale też i do bardzo dużych przedsiębiorstw, bo akurat ustawa dotycząca zwolnień z podatku w związku z nowymi inwestycjami dotyczy też tych bardzo dużych przedsiębiorstw, więc to wszystko zależy od tego, jaki organ i co ogłasza i do kogo te ogłoszenia są adresowane. Otóż kiedy zjawiają się u nas przedsiębiorcy, możemy im zaoferować różnoraką pomoc. Otóż na przykład w tej chwili ogłoszone są przez różnego szczeblu wojewódzkiego i centralnego nabory wniosków na działalność między innymi eksportową. Jeden z tych wniosków ogłoszony przez Regionalny Program Operacyjny Województwa Lubelskiego dotyczy udziału w targach i misjach gospodarczych po to, żeby zwiększyć atrakcyjność eksportowanych towarów z naszego terenu za granicą. W związku z tym Oferujemy usługi przygotowania dokumentów, bo tu potrzebne są plany biznesowe, strategie przedsiębiorstwa.
No właśnie, czyli tak zwana papierkowa praca, tak?
Tak, której jest bardzo dużo i której stopień trudności czasami bywa na tyle duży, że potrzebna jest pomoc ekspertów z zewnątrz, jakimi, mam nadzieję, jesteśmy.
Specjalisty.
Wobec tego oferujemy przygotowanie dokumentów, przygotowanie tych ekspertyz, przygotowanie strategii, czyli kompletu niezbędnych papierów potrzebnych do tego, żeby złożyć wniosek oraz samego wniosku.
Dokumentów.
Jest jeszcze jeden bardzo interesujący program na bardzo dużą skalę, ponieważ tu są już duże pieniądze, również wchodzą w grę do 800 tysięcy dotacji, również dla przedsiębiorstw zajmujących się eksportem, które swoje produkty eksportują. Też chodzi w tym o wzrost atrakcyjności naszych towarów i usług. Wobec tego też przygotowujemy, podobnie jak w poprzednich projektach, wszystkie możliwe dokumenty <clears throat> i zachęcamy do składania wniosków. Ponadto w zależności od tego, jakie są potrzeby przedsiębiorców, bo tak jak powiedziano, mogą zgłosić się do nas też przedsiębiorcy, którzy po prostu chcą założyć działalność. I my staramy się w tym pomóc, będąc takim pomostem między tym przedsiębiorcą a urzędami. Los tak chciał, że niektórzy obawiają się urzędów. My chcemy spowodować, żeby te urzędy były, żeby ta twarz, żeby była zmniejszona i żeby ten kontakt był dostępny, przystępny.
Żeby ta obawa była zmniejszona, tak?
<clears throat> Wobec tego taką kompleksową obsługę możemy zaproponować w charakterze doradczym, ale i nie tylko, ponieważ kiedy akurat będą ogłoszone jakieś konkursy na rozwój, nie tylko, ale i za rozpoczęcie działalności gospodarczej, my będziemy też o tym wiedzieć i też będziemy mogli te nabory promować i pomagać je napisać, żeby móc z nich skorzystać.
Jak dużo osób korzysta z Waszej oferty? Dodajmy, że istniejecie na rynku lokalnym dopiero kilka miesięcy.
Tak, kilka miesięcy i widzę, że powiedzmy z tygodnia na tydzień to zainteresowanie jest dużo większe, dlatego że ta informacja o funkcjonowaniu Biłgorajskiego Centrum Obsługi Inwestora jest coraz większa. Trudno powiedzieć liczbowo, nie robiłam takich statystyk, ile osób się do nas zgłasza, ale codziennie pracujemy nad ofertą dla kogoś, kto taką potrzebę zgłosił. I to dotyczy na przykład nie tylko założenia działalności.
No właśnie chciałam zapytać, jak to się dzieli. <laughs> Wyprzedziłaś mnie.
Nie tylko od założenia działalności, ale lokowania właśnie kapitału na naszym terenie. Czyli przykładowo może pojawić się u nas ktoś, kto powie, że chciałby otworzyć zakład drzewny, potrzebuje działki do około hektara na terenie miasta lub gminy Biłgoraj. I to nie jest zadanie takie proste, dlatego że taki hektar działki może, który odpowiada lokalizacją, tak, i planom zagospodarowania przestrzennego, może należeć do kilku właścicieli.
Parametrom i tak dalej. Mhm.
My staramy się też tę drogę ułatwić, stąd też taki apel, prośba, nadzieja na współpracę jednocześnie z sołtysami, którzy ułatwialiby nam dostęp do informacji, których my sami nie możemy pozyskać ze względu na ochronę danych osób.
Zlokalizowanie czasem,
Tak, czasem zlokalizowania do właścicieli działek, a jednocześnie właśnie taki apel i jakby ogłoszenie umożliwienia dostępności tego, że jeżeli ktoś życzyłby sobie, miałby zamiar sprzedać działkę na terenach, które możliwe byłyby pod tereny inwestycyjne, to żeby zachęcam, żeby zgłaszać się do nas, dlatego że kiedy ktoś chce ją kupić, jeżeli im większa baza danych osób, które chcą sprzedać, tym większa szansa powodzenia takiej transakcji. A jeżeli ktoś się do nas zgłasza i bezpośrednio może nam zlecić takie działanie, my możemy w imieniu takich osób występować i wówczas polecać lokalizację tych konkretnych działek. Najczęściej osoby chcące sprzedać działki znają też swoich sąsiadów na tych działkach, umieją do nich dotrzeć i mogą pomóc w skonsolidowaniu tych działek na tyle, żeby one były na tyle szerokie, na tyle duże, miały na tyle dużo areału, żeby mogły służyć inwestorom.
<laughs> żeby były atrakcyjne. Mhm.
Stąd jest taka możliwość i ja do tego bardzo zachęcam, bo to też ułatwia nam pracę, a co przede wszystkim uatrakcyjnia tę lokalizację i atrakcyjność gospodarczą naszego regionu. Taką możliwość daje też Urząd Miasta poprzez swoją stronę internetową, gdzie można uzupełnić o swoje dane i lokalizację działki osób chętnych do sprzedaży. Przy czym podkreślam i przypominam, że działalność Biłgorajskiego Centrum Obsługi Inwestora obejmuje region nie tylko miasta, ale i gminy. Wobec tego to jest cała ta przestrzeń w centralnie ulokowanej gminie w mieście. Do tego, żeby ten teren był traktowany jako jeden wspólny, jeżeli chodzi o inwestorów.
Jako jedna całość, tak? Mhm.
Mhm.
To też taka podpowiedź z Waszej strony, na przykład podczas Lokalneo tak było, że można łączyć siły, tak?
Mhm.
Czyli dokonywać tego połączenia pomiędzy różnymi mniejszymi firmami i oferować sobie nawzajem pomoc w sposobie na przykład sprzedaży tych artykułów, które są gdzieś tutaj, tak?
Tak. Mhm.
Bo czasami nawet o tym nie wiemy.
Mhm.
A jest to atrakcyjne, nam się wydaje, że jest to gdzieś obok, że od zawsze o tym słyszeliśmy, ale dla kogoś to może być nowość.
Mhm. Tak, a poza tym tak sobie myślę, że właśnie przy tej okazji to jest tak, że W jedności siła, że w wielu przypadkach pojedynczy czy przedsiębiorca, czy właściciel działki, to może odbywać się na różnym polu, nie ma takiej siły nie tyle nawet może przybicia, co zaistnienia w pojedynkę. A kiedy przykładowo właściciele działek sąsiadujących ze sobą stworzą areał na tyle duży, żeby móc zaproponować go do sprzedaży potencjalnemu inwestorowi, to też i szanse powodzenia sprzedaży takich działek dużo bardziej rosną, a zwracają się do nas inwestorzy. Ja mam nadzieję, że ich będzie coraz więcej. My też będziemy czynić starania, żeby ich było jak najwięcej. Stąd na przykład jutrzejszy udział w konferencji też w Białej Podlaskiej z przedsiębiorcami, wśród których są potencjalni inwestorzy mogący być zainteresowani naszymi regionami. Stąd nasza obecność tam jutro z prezentacją i promocją miasta i gminy. I mając skonsolidowanych, jakby takich chętnych do współpracy z nami ludzi, jeszcze raz powtarzam, że liczę na to, że nas będzie coraz <laughs> więcej, dlatego że to nie jest tak, że tylko naszej spółce i pracownikom zależy na rozwoju gospodarczym regionu, bo to jest oczywiste, że nim będzie on większy, tym nam będzie wszystkim żyło się lepiej. Wobec tego zachęcam do tej współpracy i jednoczenia się.
Proszę, powiedz nam, Wy jako spółka Biłgorajskie Centrum Obsługi Inwestora macie też możliwość pozyskiwania funduszy unijnych, tak? To też taki kolejny krok, patrząc w przyszłość.
Tak, tak. <clears throat> I to bardzo dużych środków, bo tak jak mówiłam, żeby móc rozgraniczyć te dwie rzeczy, jesteśmy w stanie pozyskiwać środki dla przedsiębiorców, ale też założenie spółki daje nam szerokie pole manewru w zdobywaniu środków na funkcjonowanie własnej działalności. Stąd też wzięliśmy udział w naborze wniosków w związku z rozwojem takich instytucji otoczenia biznesu, jakimi jesteśmy, dokształcaniu kadry, żeby móc to doradztwo i świadczone usługi mieć na jeszcze wyższym poziomie. I mam nadzieję, że będziemy mogli brać udział w wielu takich,
W wydarzeniach,
w wydarzeniach, żeby zwiększać nasze kwalifikacje i żeby spółka działała na rzecz rozwoju regionu faktycznie w sposób kompetentny.
Już trochę mówiłyśmy o planach, to teraz powiedzmy może o tych najbliższych. Co będziecie oferować tutaj mieszkańcom, przedsiębiorcom?
Otóż tak, przede wszystkim tym głównym filarem są ogłaszane na bieżąco wnioski, do czego bardzo zachęcam. Taki skonsolidowany projekt tego, co będziemy robić, myślę, że zostanie też wyartykułowany na tym spotkaniu z przedsiębiorcami, który myślę, że jeszcze w ciągu najbliższego miesiąca się wydarzy.
Właśnie miałam pytać o datę. Jeszcze nie jest podana.
Nie jest sprecyzowana, dlatego że to jest związane z terminowością gości, jakich chcemy zaprosić i ekspertów, którzy będą mogli powiedzieć o tym, co w trawie piszczy, że tak powiem. Ale właśnie to spotkanie będzie dotyczyło naszej oferty, czyli możliwości pisania przez nas wniosków, składania, kompletowania dokumentacji w związku z naborami. Wydajemy też katalog gospodarczy dla miasta i gminy Biłgoraj, który będzie dystrybuowany wśród gości, którzy do nas przyjeżdżają, wśród różnych kampanii promocyjnych czy wyjazdów przez nas, czy przez burmistrza, czy przez wójta. To będzie taki katalog zachęcający do <clears throat> inwestowania w naszym regionie. I jeszcze dużo takich planów nie do końca sprecyzowanych, ale gdzieś budujących się, gdzieś tam w głowie narastających. Tak jak wspomniałam, tego czasu spędzonego w spółce nie było zbyt dużo, bo to jest miesiąc, naprawdę dosłownie miesiąc, ale myślę, że prace w spółce nabierają bardzo dużego rozpędu i że będziecie się Państwo mogli na bieżąco przekonywać, z jakimi efektami.
I uczestniczyć w nich.
Jak najbardziej.
Zachęcamy Państwa. Jeszcze raz przypomnijmy, budynek gminy przy ulicy Kościuszki i tam trzeba szukać po prostu Biłgorajskiego Centrum Obsługi Inwestora. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem była Grażyna Skrzydłowska.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.